Chodź, Figusia. Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Tak jak widzicie, my na wyjeździe przyjechaliśmy do Kłodzka. Dzieciaki zostają z moją mamą i siostrą. O, wszystko chyba, co mam w torebce, wam pokazuję. Z moją mamą i siostrą. A my z Grześkiem mamy misję. Misja pod tytułem garnitur. I nie tylko, bo mój mąż ma takie spustoszenie w garderobie. Co mu zamawiam przez internet, to nie pasuje, więc ja już się poddaję i musimy się wybrać stacjonarnie. Bardzo dawno już sami nie jechaliśmy nigdzie, co? Bez dzieciaków. Kiedyś jakoś częściej, ale to było często związane z jakimiś nagraniami, z pracą albo z targami rolniczymi. No to można powiedzieć, że z pracą też, bo często staliśmy z jakimiś firmami. A tu dzisiaj shopping z żoną ci się trafi. Lista zakupów jest długa, co?
Ja zakupy raz na 2 lata.
Twoich.
Częściej roboczy chyba kupuję, co? I się ten paczki przychodzą.
Nie no, ja też ci kupuję przez internet, no ale jest problem później z rozmiarami, nie?
A to prawda.
To jest takie wkurzające. Ja bardzo często ci coś kupuję.
To fakt. Fakt, że ty mi kupujesz, no. Spore ułatwienie.
Dla mnie spore ułatwienie, że jednak pojedziemy dzisiaj razem. Bo przymierzasz i będzie wiadomo, że jest dobre. Grzesiek na zakupy jedzie, już mówi, a może do kina, a może na obiad. Garnituru nie masz, koszuli nie masz.
Nie, się czasu nie mamy przecież.
No, wiem. Chwilę po 9:00, jak na razie jest w miarę pusto, co było widać po parkingu. Mam nadzieję, że się szybko uwiniemy. <laughs> Zakupy z tobą to żadna przyjemność, niestety. <laughs> Żadna przyjemność.
Nie lubię tego miejsca strasznie. Większy model nie pasuje.
Zakupy na ostatnią chwilę chyba nie są sprzyjające. To chyba grubsza sprawa <laughs> będzie. Szycie na miarę, Grzesiu.
A tak nie pasuje?
No przestań, wyglądasz śmiesznie.
Tak.
Mój mąż ostatnio się nabija, że ja tylko obcasy do fryzjera ubieram.
O, to chociaż dobrze, bo można u fryzjera trochę dłużej posiedzieć, a nie pochodzić,
<laughs> A nie pochodzić.
Tamte lepsze, ładniejsze, ale te też są spoko.
Te też są ładne. Tak.
Patrz, Andzia. Główka pracuje.
To znaczy?
Pierwsze 10 minut kupiłem garnitur, cały strój na wesele, a teraz hajla bajla możemy sobie...
A ja? Nie.
Co?
To jeszcze nie koniec, jeszcze dwie pary jeansów musisz mieć co najmniej. Jakieś krótkie spodenki, co ci rano mówiłam.
No ale to szybko, to drugie 10 minut i możemy się rozsiąść.
A ja kupiłam sobie dwie pary butów. Piękne są, ale wiesz, ile zapłaciłam za dwie pary? 370 zł za dwie pary butów.
Z Prima Mody to jest mega cena.
No w dzisiejszych czasach to w ogóle te ceny są takie przesadzone. Te garniturowe, ja dawno garnitury nie kupowałem i tak sobie myślę, kurde, podskoczyły te ceny, Ania. To jest sporo.
Lato się zaraz kończy, Grzesiu, więc ja szybko cię na kolejne zakupy nie wyciągnę, więc bierz sobie. Ja to, wiecie, cały czas coś tam przez internet sobie wyszperam. No a z Grześkiem większy problem, ale dobrze nam poszło, już sporo rzeczy mamy. Krótka? Znaczy ja bardziej myślałam, żeby ona była rozpięta na koszulkę.
To krótka. To jest 2X, a to jest na styk. Ja już rozmiarów mi zaczyna brakować.
To już nie ma co się śmiać, tylko trzeba się wziąć za siebie. Wyglądasz, jakby zakupy były <laughs> udane.
Co?
Wyglądasz, jakby zakupy były udane.
To pierwsze dwa sklepy.
No i jest dobrze.
Ale powiedziałem od razu pani, że prędko się nie zobaczymy.
Dzisiaj taka moja rola. Czekam i czekam i czekam na męża. Jak?
Jasne.
Ciasne. Co sądzisz? Ładne są.
Spoko, ale nie wezmę ich.
Czego?
Nie chcę.
Przymierz.
Nie chcę.
Ale ładne. A właśnie nie masz takich.
Już mi się ten... Nie, nie chcę. Mam dużo, dużo spodenek.
Nie, właśnie nie masz. Masz takie dresowe, a te są takie średnie, takie ani nie za eleganckie, Grzesiek. Przymierz je.
Ja już mam naprawdę ten... Już zrobiłem swój limit.
Dam ci spokój, bo one mi się podobają. Trzy sklepy i zmęczone. Dobrze, że <laughs> chociaż coś kupiliśmy, bo jakbyśmy się nachodzili, nic by nie było, to ja bym słyszała. Przez internet, Ania, zamówię, przez internet wracajmy do domu. Ja dopiero co powiedziałam, że ty się już zmęczyłeś. Jedziemy na górę, ja sobie jeszcze zobaczę za jakąś sukienką, chociaż wątpię w to.
Teraz twoja kolej na wybory.
Nie, ja tylko tutaj patrzę, ja zamówiłam parę rzeczy sobie przez internet, wiesz, i to przyjdzie. A jak nie, to przyjadę tu jeszcze raz na ostatnią chwilę.
Ania, jaki ja nieogolony.
O.
Ty mnie tak nagrywasz?
Ty taki nieogolony, moja babcia, a jeszcze wy nie wiecie, ale dzisiaj jest spotkanie rodzinne.
Co, ona...
Nie lubi, powie o.
Nie?
Babcia jak powie, to powie. Z grubej rury.
To nie siadam naprzeciw babci. Obok. Nie do tej sukienki.
No jest taka. Czy jest taka spoko?
W ogóle tego zostaw.
Nie wiem. Na pewno jest za mała. To jest rozmiar za mały, bo aż to mi się...
Ale taka prosta, fajna. No nie jest przekombinowana taka, prawda?
Ale kolor taki, co? Taki dla mnie, taki szalony. Nie? Taki róż.
Fioletowy chyba bardziej.
O. Fuksja. To jest fuksja. Już widzę, że kamera przekłamuje kompletnie kolor. No bardzo ładna, ale jednak w biuście też jest na mnie za ciasna. A szkoda, bo tak nawet te wycięcia wydaje mi się, że trochę wyszczuplają moje ramiona. No już prawie byśmy to mieli. Ale jaki jest werdykt?
No powiedz.
Piżama party.
Piżama party.
No tak to wygląda.
No trochę jest takie. No teraz takie satynowe są na topie, ale może trochę.
Jedyny stołeczek w środku znalazłem.
Żeniec, musisz wyjść.
Czego?
Mogłoby być dobrze, ale jest za mała.
Wyjść, że sobie coś zrobisz?
Nie, tu jest rozmiar.
Weźmiesz? Trzymaj to.
Tak myślałam, że to nasze. Szybkie jedzonko. To nic, że się w żadną sukienkę <laughs> nie mieszczę, ale trzeba zjeść.
Zjedz sobie najleśniczkę.
Lemoniadka, naleśniczek. Brałeś jednego czy dwa?
Dwa.
Okej, czyli drugi się robi. A ja jeszcze byłam w sklepie, zaraz wam pokażę. Livia miała obiecane, że dostanie takie pierścionki z Hey Clay. Rewelacja to jest do zabawy. Dla mojego chrześniaka i dla Jaśka. Ale dobra, ale słodka. Ulala, ale was babcia tu rozpieszcza. Galaretka. Boróweczki. Uhuhu. To ja chyba się na ciacho też skuszę, jak patrzę, że wy jecie takie dobradełka. To nic, że w połowę sukienek się nie mogłam zmieścić. Wiesz, Livia, jaka straszna... Jaki trudny wybór miałam? Nie kupiłam żadnej sukienki na wesele. Wszystko za małe.
No, zaraz babcia ukroi.
Ty, szefie, ty się tu nie częstujesz tak. Mama upiekła ciacho, 3 bit. Już wczoraj się już częstowaliśmy na noc. Livia, starczy! Łap to teraz łyżeczką, bo ci spadnie. No dobra, to pod te sukienki. Trzebieszowice. O, goście przyjechali.
A co tam panie Traczuki?
Pan Piotrek.
Jest coś tego.
Brama zamknięta.
Dzieci sobie myślą, dziadek imprezowy. Dopiero byliśmy na urodzinach. Dzisiaj imieninki.
Tak, imieninki. A Livia letko śpiąca jest.
Pospała trochę, ale krótka droga z Kłodzka.
Dziadek to nie jest taka łatwa sprawa, uwierz mi.
O, ale się udało,
Dziękuję ci.
Ale
O mój
widzisz?
się udało.
panie. Bardzo się cieszę, że przyjechałaś do mnie. Wspaniale.
Co, myślisz, że dzisiaj będziesz zwolniony z funkcji grillowego, że ognisko się pali?
I ognisko palone.
Nie, grillowy też będzie. To
<laughs>
na dwa ognie.
Grzesiek się przygotował, specjalnie ubrał sobie nie nowe spodenki, mówi, o, jak przy grillu <laughs> obracał.
Ale przecież garnitur dzisiaj kupił.
No, dzisiaj
A kupił garnitur, kupił.
Pierwszy fakt, że był, no, brałem co jest, rozmiarowo, bo
Szybki temat. Bo były tylko jedne spodnie z Grześka rozmiaru i jedna marynarka, więc nawet się nie było pozastanawiać, żeby
jedna marynarka.
I to jest
przymierzył i to, i tamto.
Więc wchodzisz i wiesz, co masz
to, masz krótki wybór. I wychodzi.
I po temacie.
kupić.
I dziękujesz panu, że miał w ogóle taki rozmiar.
<laughs> No.
Tak ci 5 par spodni wyciągnie, 5 marynarek i ty wariujesz w tych spodniach.
Tu nie było problemu.
Proszę bardzo, kąpielówki. Dzieci zaraz wskakują. Dziadek nalał cieplutką wodę. Sama bym skoczyła. A po imieninach wszyscy w dobrej formie. Idziemy na obiadek wspólny, imieninowy.
Nie w najlepszym porządku, bez żadnej jakiejś dolegliwości. A u was?
Widzę, że dobrze się masz.
Najlepiej jak to może być.
Cześć.
Cześć. A u was? Też dobrze.
Dobrze. Grzesiu pieska wyprowadza już drugi raz. Jest dobrze.
Szalej.
A to byś taki tatuaż rzucił.
Wiecie?
A Grzesiek z dziarą. Pokaż swoją dziarę. Burak.
Buraczany.
O, Janek, pokaż się tutaj. Na co czekasz? Na pstrąga czy na karpia? Co się złapie, nie?
Bija Janek, rzucimy dalej.
Zwijaj i jeszcze raz musisz zarzucić. Wiesz, że Wojtek miał taką pasję, że po prostu szalał na punkcie ryb. O. Janek, a jaką masz przynętę? Kukurydza.
Nie można.
Nie, nie można jej jeść. To dla rybek.
Mówiłem, że dalej. Ale ta ręczka jest jakaś średnia się przelewa, wiesz? A nie ma
Liwia, takiej atrakcji to się nie spodziewałaś, co?
chyba tak.
Mama idzie na dół czy nie?
Jeszcze nie idzie, ale miej to na oku cały czas, bo jak idzie na dół, to znaczy, że ryba bierze. Jeszcze ryby nie ma. Trzeba wyłowić, sprawdzić, czy nie zjadła kukurydzy, wiesz?
Czekaj, misia. Proszę, kręć. No, kręć.
I zarzucimy od nowa. O, przynęta jest. Ryba nie zjadła.
O, nie zjadła rybka, widzisz?
Patrz.
Zaczekaj, starczy. To trzeba rozplątać.
Kukurycka jest.
Kukurydza. No.
Sorki.
Trzeba uważać.
<laughs> Dobra, ja...
Razem zarzucimy. A to jest niebezpieczne, no to wszyscy się muszą odsunąć.
Wszyscy na bok, bo w oko można dostać. Czekaj, bo się zaplątało. Zaplątało się. Dobra, wszyscy do tyłu.
Nagrywaj, Grzesiek. No, uważaj, żebyś sobie nie wbijała w oko.
Wszyscy uwaga. O, pięknie. Dobrze.
Uwaga. Liwia i uwaga do przodu. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Trzymaj.
I teraz wiesz co jest? To jest teraz są długie wyczekiwania, aż ryba złapie przynętę.
A mogę dziś usiąść?
Ale po co?
Ja sobie usiądę.
Na ławkę sobie tam usiąść z boku. Ty teraz musisz czekać.
My dzisiaj, korzystając z tego, że jeszcze jesteśmy w Kotlinie Kłodzkiej, cała rodzinka gdzieś tutaj w pobliżu, więc zaprosiliśmy wszystkich na rybkę, na obiadek. Więc fajnie, uwaga, fajnie, że możemy się tutaj spotkać. Jest też babcia, zwana prababcią. Wczoraj liczyliśmy, że ma 11 prawnucząt.
Gdzie?
Ale ładna. Ale pizza też wygląda ładnie, co? Grzesiek, nowa pasja?
Nie.
Nie? O! <laughs> Uwaga! Dobrze ci idzie. Wyglądasz profesjonalnie. Jakby Kacper wyciął to, co mówimy i tylko dał muzykę, to byś był jak wędkarz. Babcia mówi, że babcia znalazła moje zabawki z lat 90., tak?
No.
I trzymasz.
Trzymam.
Zobaczymy, jak dzieci zareagują, czy będą się chciały bawić, czy pooglądają i rzucą.
Się zobaczę. Ale przyszła do mnie jak jest bardzo, to ja sobie bym chciała zobaczyć. Ja mówię, ja ci dam, ale zabraj, tam są sukienki.
No. Ja byłam bardzo lalkowa i długo się bawiłam lalkami, do 6 klasy.
Tak.
Babcia ma 89 lat, a tylko hasło rzucić, że gdzieś jedziemy, to pierwsze, nie?
Na pewno. Nie lubi siedzieć, lubi rejzować.
Trzeba... Tak, więc jak ktoś z domowników ma pomysł, żeby jechać, to ty chętnie.
Całe życie się siedziało. To pierwsza.
Właśnie przed chwilą, ja już drugi raz nagrywam, bo się nie nagrało. Babcia opowiadała, ile miała lat, jak była nad morzem pierwszy raz w życiu. 50, tak?
50 parę lat miałam.
Jak dziadek jeszcze żył, to też co niedzielę sobie gdzieś jeździliście.
Tak, każdą niedzielę, każdą. Śniadanko, kościółek, obiad, odpoczynek parę minut i wio, rejs.
To nie były jakieś takie długie wyjazdy, tylko na kilka godzin.
Nie, krótki, no.
Rodzinę się odwiedzało, nie?
Tak.
Zawsze do kogoś też.
Zawsze do kogoś się weszło.
No, teraz trochę inaczej.
Ale i tak naokoło, Międzygórze, Międzylesie, Polanica, Kudowa, to było normalne.
Ja mam coś po babci, bo jak ja mam w niedzielę siedzieć w domu, to mnie stopy piekają. <laughs> Ja po prostu uwielbiam wychodzić w niedzielę.
A ja nerwicy dostawałam, jak miałam siedzieć w domu.
No bo ciągle się siedzi w domu, ciągle się gotuje i chciałoby się coś innego zobaczyć.
Tak, tak. Pole, dom i nic więcej. Stajnia, dom, pole. To było na okrągło. A jak wyskoczył, to było coś. Bo coś zobaczył, coś zwiedził.
Dokładnie. Ale rybę złowiłeś, ale rybę, ja ją zabieram do domu.
Czekaj, no.
No i niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Wracamy już do domu. Tak w skrócie, w sumie zobaczyliście nawet nasz weekend. Liwcia śpi, Figa śpi, Janek pewnie nie zaśnie do samego końca, nie? Jedziemy teraz do rodziców w odwiedzinki, do rodziców Grześka. I tak kończymy. Do zobaczenia.
Siema.